Witajcie, dziś myślę, że będę tym dobrym, pozytywnym petrolheadem, który nie prezentuje Wam żadnego auta elektrycznego i wyjątkowo nie jest opłacony przez niemieckie bądź też chińskie koncerny motoryzacyjne. Bo człowieku, dzisiaj klasyka, bo taka młoda klasyka Youngtimer. Troszeczkę mniej wtedy się skończyłem, jak prezentuję przykładowo takiego oto Peugeot 406 Coupe i to w dodatku w najlepszej, najszybszej konfiguracji. 3.0 pod maską i to te mocniejsze jakby w wersji poliftowej, ale jest to w zasadzie taka przejściówka, o tym za chwilkę, z manualną skrzynią biegów. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska, zmierzymy ją raceboxem oraz później skoczymy na próbę autostradową. Kurczę, 260 km na godzinę na liczniku. Może by się tak domknęło nawet? No nie wiem, zobaczymy. Co to w ogóle jest 406 Coupe? Ano duże, eleganckie coupe klasy GT, tak, Gran Turismo to nie jest sportowizna, które mimo iż jest francuskim samochodem, no bo przecież to Peugeot zaprojektowano było we Włoszech, w Pininfarinie. Auto było produkowane od 96 do 2004 roku, także 8 lat. I tutaj jak mamy 3.0 z manualem i to te ponad 200-konne 3.0, no to chyba to jest najbardziej pożądana, najfajniejsza konfiguracja tego auta. Ej, no nawet mamy tutaj czerwone skóry w środku. Komfort, płynność i styl ponad agresję. Kupejka oparta jest na płycie podłogowej z sedana, wzmocniona konstrukcja nadwozia. No jest to typowe w zasadzie dla kupejki, jeśli nie mamy tutaj z tyłu drzwi. Zawieszenie z przodu kolumny MacPhersona, tył wielowahacz. Jest to auto bardzo, bardzo komfortowe. W zasadzie no ktoś by mógł pomyśleć, że o, taki sportowy Peugeot. Nie, mega, ale to mega przyjemniaczek, w którym właśnie taka szóstka wolnossąca, benzynowa, płynnie pracująca, świetnie pasuje. Ale wiecie, czy to chodzi o zestrojenie zawieszenia, o wnętrze, fotele, czy też na przykład o układ kierowniczy. Człowieku, europejskie autostrady, to jest życie. Zaskoczeniem może być to, iż 406 Coupe produkowana była nie we Francji, a we Włoszech, w Turynie, w fabryce Pininfariny. Możliwe, iż jest to najbardziej włoskie Peugeot, jakie powstało, jeśli chodzi o stylistykę. No taki, nie wiem, taki zwrot akcji powiedzmy. Oczywiście 406 Coupe była droższa niż wersja sedan, ale to chyba normalne w przypadku coupe, no nie wiem, S Coupe od S-ki sedana, jeśli mowa o Mercedesach, była taka sama sytuacja. No jeśli patrzymy na ten samochód z zewnątrz, to nic tutaj nie ma wspólnego z sedanem. Nic. Czy to jeśli chodzi o światła, są zupełnie inne. Mordeczka. Co ciekawe, jest to egzemplarz wizualnie przedliftowy, aczkolwiek pewne tutaj są elementy z polifta. No silnik na przykład w przedlifcie miał 194 konie mechaniczne, tutaj mamy ponad 200 koni.
Ale też różnią się pewne detale w środku. Na dole pod zderzakiem taka owiewka. Felgi wcale nie są takie duże, mamy tu właściwie kawał oponiska. Felga 16-calowa, rozmiar opon 215 na 55, ale zwróćcie uwagę, iż za tą, no tak niezbyt rasowo wyglądającą szesnastką kryje się czterotłoczkowy zacisk Brembo. Pamiętam, podobna sytuacja była w Peugeot 607 z 3.0 V6, które kiedyś pojawiło się na kanale. Sylwetka myślę, że jest tutaj bardzo zgrabna, ale szczerze mówiąc nawet 406 w sedanie wygląda bardzo atrakcyjnie jak na swoje czasy. Naprawdę, to był ładny samochód, ładne samochody. Ale tu no człowieku, fajne proporcje, płynna linia nadwozia. Warto zwrócić uwagę, iż słupek B jest tutaj ukryty za szybą. Widzicie, normalnie w samochodach mamy tutaj taki panel osobny. To byli czasy, jak to mówią, w których powstawały tego typu nadwozia. Ej, no bo gdzie jest teraz Peugeot? No gdzie jest teraz Peugeot? Powiedzcie mi. Czegoś takiego jak tutaj już możemy nigdy nie mieć nawet. No 407 Coupe jeszcze pojawiła się przecież po 406 Coupe. I tył również są nawiązania do sedana. No jednak to 406, ale też również wszystko tutaj jest zmienione. Czy to lampy są takie bardziej zaokrąglone, obłe. Zderzak też różni się całkowicie. No i zwróćcie uwagę tutaj, jak ta linia ciekawie idzie. Szyba tutaj jest jakby w takim zagłębieniu. Myślę, że ten element stylistyczny powstał dlatego, by jeszcze bardziej wysmuklić sylwetkę tego samochodu. No wiecie, ten słupek C wyglądałby gorzej, gdyby był po prostu cieńszy. Auto ma 4,6 metra długości, także wcale nie jest takie małe. No wiecie, ten samochód ma już 26 lat na karku i pojemność kufra 390 litrów. No tutaj nie będziemy aż tak się rozwodzili nad tym, ale jest to kawał bagażnika. Jest tutaj troszeczkę moich rzeczy, no ale każde auto chce, żeby było czyste w moich filmach. Dźwięk otwierania i zamykania drzwi. Boczek drzwiowy, tutaj jest miękko, tutaj miękko, proszę bardzo, czerwone papy, no to już tutaj jest obszyte i to całkiem porządnie. I po tym na przykład widzimy, że mamy boczek sprzed lifta, bo w polifcie są jakby tutaj takie pionowe, takie użebrowanie, takie jakby poduszeczki tutaj są. I tutaj już ten element z dołu będzie twardy, proszę, podświetlenie, tutaj mała taka kieszonka. Kabina tego pojazdu, fotele, takie całkiem obszerne. Fotel będzie jeszcze odświeżany, właściciel ma od niedawna ten samochód. Jest to taka sofa, mini sofa, która jest elektrycznie regulowana, ma pamięć. Do tyłu zajrzymy sobie z drugiej strony, ponieważ no, w przypadku tego fotela, gdy robimy o coś takiego, no to nie odjeżdża nam on do przodu, trzeba to naprawić jeszcze. Wiecie, no starszy samochód to jeszcze jest in progress. O, spójrzcie, tak to powinno działać i elektrycznie nam się fotel odsuwa. Jak się okazuje, mamy tutaj naprawdę kawał takiego kanapidła, dość bogato wyglądającego nawet. Testu dwumetrowca ja tutaj nie będę robił, ale myślę, że czterech gości o wzroście 180 cm by się tutaj zmieściło. Zamykamy, odpalimy maszynę. Kurczę, dzisiaj zimno No ale zima, no to co? Nie będziemy narzekać w zimę, że jest zimno, no to jest normalne. No dźwięk V6 i takie Peugeot to mega spójność, ale no tak jak wcześniej wspomniałem, największą zaletą tego silnika w tym aucie jest po prostu płynna praca. I widok z perspektywy kierowcy. Proszę bardzo, taka widoczność. No porządnie to wszystko tak tutaj wygląda, muszę przyznać. Deska rozdzielcza, tak jak się dowiedziałem, chyba jest poliftowa. No zawsze możecie mnie poprawić w komentarzu, mi też ciężko tak spamiętać wszystkie różnice, wszystkie lifty każdego samochodu na świecie. Jest ona miękka, wygląda bardzo ładnie. Tutaj emblemacik Pininfarina, kojarzycie? W Maserati też mamy tutaj zawsze emblemat. Fotele natomiast tutaj są przedliftowe. Po lifcie troszeczkę różni się ich szycie, ich wzór. Wiecie, taka mieszanka, ale tak właśnie ten samochód wyjechał z fabryki. No od razu wam powiem, niefabryczne jest tutaj lusterko. Pochodzi ono z Citroena C5. Był tutaj wcześniej fotochrom, ale no wylewa się on i jest mega rzadki do dorwania. Został dołożony przez właściciela podłokietnik, ale słuchajcie, nie jest to wcale jakaś tam samoróbka, jest to oryginalny peugeotowski podłokietnik, który można było dokupić jako no, akcesoria. Troszkę jest twardy, ale jest. Ręczny, podgrzewany fotele, manualna pięciostopniowa skrzynia biegów, taki oto chromowany gałęcjusz. Tutaj powinna być jeszcze taka obejma srebrna, ale ze starości po prostu ona się uszkodziła i odpadła. To jest też w skórce. Tutaj proszę, kieptacka, jakieś miejsce. Proszę, to nawet można sobie wyjąć, guma. Tutaj wejście właściciel sobie zrobił, by mógł z telefonu korzystać, słuchać muzyki. Audio gra tutaj całkiem fajnie, proszę bardzo, Clarion radyjko. A audio, ile dobrze pamiętam, JBL. A właśnie, jeszcze wyjdziemy. Proszę bardzo, tutaj z boku w bagażniku jeszcze mamy zmieniarkę CD. Klima automatyczna jednostrefowa i tutaj mamy ekran. Czy to godzinka, komputer pokładowy, proszę bardzo. O, tutaj się zmienia. I to też jest połączone z radiem. Dekory są szare, matowe, jest to plastik. No i liczniki, prędkościomierz do 260 km na godzinę. Jest prosto, klasycznie, ale porządnie. Po tej stronie temperatura płynu chłodniczego, po drugiej temperatura oleju. Coś trzeba dodawać? Myślę, że nie. Klasyka. Kierownica również bardzo tradycyjna, czteroramienna, trochę skóry gładkiej, trochę perforowanej. Manetka od sterowania radiem. Po drugiej stronie to z dołu od tempomatu. I nawet teraz zwróciłem uwagę, że szyby tutaj można sobie uchylić z tyłu. I panel w podsufitce, szyberdachu tutaj nie ma. Co tutaj jeszcze mogło być? A wiecie, że mogło być nawet zawieszenie aktywne. W tym egzemplarzu akurat tego nie ma, ale kiedyś na kanał wpadł właśnie ten wcześniej wspomniany Peugeot 607. Miał małe felgi, na których były opony o wysokim profilu, a i tak tam był aktywny zawias. Podobno jest tutaj aktywny układ wspomagania, że jakoś inaczej chodzi przy niższej prędkości, a inaczej przy wyższej. No bierzemy kluczyk, bierzemy. Wolno ssąca 3-litrowa V6, no to jest życie! W ogóle jestem pod wrażeniem i w jakim stanie jest tutaj komora silnika i jak ten silnik wygląda. Zobaczcie, tam to nawet można się przejrzeć. Ale jak rozmawiałem z właścicielem, nic tutaj nie robił, żadnego detailingu, po prostu wytarł wszystko szmatką, trafił auto z rynku niemieckiego. Pod maską jedynie tutaj brakuje, proszę, tej osłonki na akumulator, ale Boże. Jednostka ta generuje 207 koni mechanicznych oraz 285 Nm. Jak na wolno ssaka, dół mamy tutaj całkiem niezły. Słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Peugeot miał swoje 3.0 V6 194-konne, ale zostało ono poprawione, troszeczkę wzmocnione i maczało tutaj palce Porsche. Żeby nie było, jest to francuska jednostka 24-zaworowa, występowała ona w 607, w Xantii V6, w XM, w C5 Citroenie, czy tam Citroenie, w 406 Coupe oczywiście też mieliśmy czterocylindrowe benzynki. Nie jestem pewny, czy 406 Coupe występował z dieslem pod maską. 407 Coupe tak, no już nie będę sprawdzał. Jeśli mowa o tej ingerencji Porsche, to Porsche Engineering było tu jakby takim podwykonawcą czy partnerem konsultacyjnym i podobno pracowało tutaj nad głowicą i przepływem spalin, nad układem dolotowym, by poprawić tutaj liniowość momentu obrotowego, ale też skupiono się tutaj na redukcji wibracji i dopracowaniu brzmienia. Dodatkowo istotna sprawa, w poprzedniej 194-konnej wersji nie było zmiennych faz rozrządu. Tutaj już są. Ponadto w jakby takiej poliftowej wersji poprawiono kolektor dolotowy. Oczywiście silnik jest inaczej wystrojony, trochę jest inny ponoć wydech. Mamy tutaj 4 katalizatory. Jak się dwa usunie, to z 207 koni będziemy mieli 230 prawie. Ale nie, no w tym egzemplarzu nic nie było ruszane, jest oryginalnie fabrycznie. I osiągi. Producent deklaruje, iż ten samochód powinien rozpędzić się do pierwszej setki w 7,7 sekundy, a prędkość maksymalna wpisane 240 km na godzinę. To co? Zrobimy sobie jakiś szybki soundcheck, chociaż ten silnik nie wyje, raczej mruczy, i przenosimy się pod autostradę. Ten samochód jest w stanie rozpędzić się do naprawdę wysokiej prędkości i tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Martwi mnie jednak trochę to, czy starczy nam skrzyni biegów. No, czy będzie wystarczająco długa na moją deklarację? <laughs> Według producenta 240. Ogólnie siedzi się tutaj troszeczkę wysoko mi. No dla dwumetrowców pozycje za kierownicą w starszych Peugeotach są takie specyficzne, że kiera jest troszeczkę za daleko. Chciałbym ją do siebie przysunąć i troszkę wyżej się siedzi. Jeśli miałbym się przyczepić, bo pamiętajmy, że każdy samochód, ale to każdy ma jakieś swoje wady. Skasujemy sobie zużycie paliwa, ale nie, zużycie paliwa nie jest jakąś tam wadą. To można nawet zejść to jak się jedzie do 100 km na godzinę do takiej wartości, że jest siódemka z przodu. Wadą jest tutaj działanie skrzyni biegów. Jest ona troszeczkę taka, wiecie, bigos w garze mieszamy. Ale jak sprint do setki zrobiłem, a widzieliście sami, <laughs> jaki wynik osiągnąłem. Dobra, strójeczki sobie pociśniemy. No to fajnie wbijają się biegi, tylko trochę tak to wszystko wiecie. No, długi skok i taka mieszanka lekka. Dobra. 21,5 sekundy. Dokładniej 21,56 100 200. Jest to bardzo dobry czas, jak na 200-konny samochód. Masa auta 1560 kg. O panie drogi. No i dobra, tutaj zrobiłem sobie takie przetrzymanie. I za chwilkę sobie depniemy. Jeszcze nie. Dobra, teraz. Normalnie czuć, jak ten samochód jeszcze wbije, jak się depnie przy takiej prędkości. Co ciekawe, mało tutaj w tym silniku wchodzi oleju, w ten silnik, 4,5 litra. To jest wartość tak jak bardziej w dwulitrowym aucie, no ale tak jest. Dobra, 136 km na godzinę, dajmy maszynie troszkę odpocząć. Nie wiem, ile było według prędkościomierza, bo mi kamera zasłania, ale 236 według GPS-u. Już. Prędkości obrotowe to sprawdzimy sobie za chwilkę. Póki co spokojnie się tutaj znaczy spokojnie. Paczka 8, paczka 8 w tym samochodzie to jest tryb luźnego Ryszarda. Nie, no takie wolne wyprzedzanie. Niestety. Ale możemy tutaj przez to prędkości maksymalnej nie osiągnąć. Zobaczymy. Prowadzenie jest pewne. No czuć, że ten samochód po prostu najlepiej czuje się na niemieckiej autostradzie.
No nie. Musimy zwolnić. Ole, Peugeotik daje radę do tych 240. Byśmy się bujnęli. Pojedziemy sobie jeszcze do kolejnego zjazdu, nie na Szmyln. Tam zrobimy sobie soundcheck. Ole, tutaj trzepania jest. Ja nie mogę. Dobra, wiecie co? Sprawdzimy sobie prędkości obrotowe. O, zwolnimy do takiej normalniejszej prędkości. Dajmy na to, no, 140 km na godzinę. To mamy tutaj 3642 obroty. Troszkę wysokie. 120, no to już będzie 3133 i stówka 2565. Jest spoko. Tutaj myślę, że mogę sobie zapiąć tempomacik za chwilkę. Trochę maszyna niech odpocznie sobie. No ma swoje lata. To zwalniamy i tutaj zrobimy sobie sound check. Ale tak jak mówiłem, nie ma tutaj ryku, a bardziej jest mruczonko. No i dobra. Dwójeczka i dzida. Nie no, słychać coś. Słychać, że jest 6 garów pod maską. No jak tak depnie ktoś, no to od razu byśmy się kapnęli, czy to nie 4 cylindry, a 6. Prowadzenie takiego puga, jak się okazuje, nie jest wcale źle. Nawet mało się przechyla. Zwróćmy uwagę, że mamy tutaj opony na raczej wyższym profilu. Układ kierowniczy, no trzeba tutaj trochę się nakręcić. Nie ma on zbyt sportowego <laughs> przełożenia takiego, ale nie o to w tym samochodzie chodzi. To jest GT, nie sportowizna. No dobra, to wjeżdżamy na autostradę i od razu tutaj sobie dziabniemy 100-200. Wiatr jest boczny. Proszę bardzo, widać? Widać. O nie, audiczki, audiczki. A4 i A6. No 21,63. Tutaj chwilkę odpuszczę, by za chwilkę sobie depnąć do oporu, ale na razie nie trzeba. Powtarzalny wynik. <laughs> Ja nie mogę. Ładnie ten samochód, kurczę, idzie, no. 26 lat na karku maszyna. Jeśli chodzi o średnie zużycie paliwa, 16,7 litra, ale troszeczkę tam zwolniłem. Wiecie, tutaj jest cały czas wgląd. No to może i będzie to widać na wcześniejszym przejeździe. Tutaj dziabniemy sobie takie przytrzymanie. Teraz jest pod górę, tutaj będzie równo i później z góry. Jak nikt nie będzie się wyprzedzał, to możliwe, że tutaj osiągniemy prędkość maksymalną. Prawy pas, bo zawsze może ktoś być szybszy. Pamiętajmy o tym, to bardzo ważne.
Oj, na lewy. Dobra, 241 km na godzinę. Bym przytrzymał troszeczkę dłużej, ale bez sensu, więcej tutaj byśmy nie dali rady. Kurczę, skrzyni mogłoby być tutaj troszkę więcej, troszkę więcej. Piękna i tak to była próba autostradowa. 241 według GPS-u, 100-200 zmierzone, 0-100 też zmierzone, naprawdę imponujące. Dziwne to jest, aż że producent deklaruje 7,7 sekundy, jak auto robi w 7,15? <laughs> Ja nie mogę. Piękna to była próba autostradowa. Aż naprawdę walczę, żeby się tutaj nie wzruszyć. No. Mam nadzieję, że ten film, jak i ten samochód, wszystko wam się niesamowicie podobało. Było coś wspaniałego. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajta się.